Teraz opowiem kawał gęba, uśmiechniesz się, a potem coś o partnerstwie. Co ty, stary, dostałeś po gębie od żony i nie zareagowałeś? Zareagowałem. Jak? Spuchłem. O co chodziło koledze? Jaka jest właściwa reakcja na po gębie od żony? No bo skoro to kawał i się śmiejemy, to widać, że samo spuchnięcie nie jest właściwe. Czy powinno się bić kobiety? Pytanie jest ponadczasowe. Mając tak mało danych jak tu, warto pewnie było oddać, żeby i ona spuchła. No bo małżeństwo to swego rodzaju partnerstwo, gdzie decydujemy się, że żadne z nas nie powinno być lepsze lub ważniejsze od tego drugiego. Więc jeśli dialog prowadzący do ciosu żony był nawet dramatyczny i padło na przykład z ust męża „za dużo gadasz, daj mi święty spokój”, to mogła w sumie zamilknąć. Ale przecież wiemy, że nie mogła. Trochę rozumiem kobiety. Chciała, ale w niej buzowało, nie dała rady i jebła. To trudne słowo na J użyłem po to, by zaznaczyć natychmiastowość ciosu. Wracając do sedna. Powinien był oddać? Myślę, że tak. Jak gadamy, to gadajmy. Jak milczymy, to milczmy. A jak już się nawalamy, to razem.